Cześć, mam na imię Teresa. Dzisiejsze y, zajęcia poświęcimy stopom. Stopy są podstawą wszystkich pozycji stojących i także w życiu codziennym y, dobra kondycja stóp jest gwarancją albo warunkiem koniecznym, tak bym to raczej powiedziała, do tego, żeby reszta naszego ciała ustawiła się właściwie, żeby kręgosłup był dobrze ułożony, żeby nam się dobrze żyło. Wszystkie pozycje w jodze budujemy od podstawy. Podstawą są te obszary ciała, które stykają się z matą. We wszystkich psach z głową w dół czy w górze podstawą są dłonie, natomiast w pozycjach stojących podstawą są stopy. Będziemy je dzisiaj rozluźniać, yy, wzmacniać, zauważać i opiekować się tymi stopami. Będziemy się też uczyć, jak ustawiać stopy w pozycjach stojących, przez co zabezpieczamy sobie całe ciało i wzmacniamy też mięśnie głębokie. Zacznijmy może od takiego siadu, w którym teraz jestem. To jest pozycja wygodna dla mnie, ale nie dla każdego, szczególnie dla osób, które zaczynają. Może to wcale nie być łatwa pozycja. Jak wejść do takiej pozycji, do takiego siadu wygodnego? Zacznijmy od, od tego, że ja jestem na kostce, dzięki czemu łatwiej mi jest spionizować plecy. Ustawmy stopy z przodu i zacznijmy od prawej nogi. Zaczniemy od rozgrzewki prawego biodra. Tak, rozgrzewamy. A teraz prawa stopa w jedną stronę, kółeczko w drugą. Łapiemy za grzbiet stopy i ustawiamy ją sobie właśnie grzbietem na macie, pięta przy kroczu. Prawe kolano mi fajnie się kładzie na, na podłodze. To samo zrobimy z drugą nogą. Rozluźniamy lewe biodro. Łapiemy za stopę, rozgrzewamy staw w jedną, w drugą stronę.
I łapiemy za krawędź, za grzbiet stopy i ustawiamy ją sobie obok tej pierwszej. I tutaj fajnie mi się to drugie kolano kładzie na macie, ale nie musi tak być zawsze. Niektóre osoby mają blokady w biodrach i nawet taka rozgrzewka może nie być wystarczająca, żeby sobie tak ułożyć kolana na macie i być w tej pozycji w ten sposób jak ja. Jeszcze jest jeden taki sposób, żeby poprawić to siedzenie. Ustawiamy dłonie z przodu, unosimy pośladki i na chwileczkę łapiemy za, za te pośladki i wysuwamy je na zewnątrz, kładąc kości kulszowe na krawędziach kostki. Jeżeli te wskazówki nie są wystarczające albo nie pomagają nam w wejściu w tą pozycję, to możemy po prostu wejść do siadu skrzyżnego albo usiąść na kostce w siadzie japońskim. I tu też możemy usiąść na jednej kostce albo nawet na dwóch, jeżeli jest taka potrzeba. Rozciągamy grzbiety stóp. I na chwileczkę możemy zamknąć oczy, skierować uwagę na ciało, na stopy, na te obszary, które stykają się z matą. Pozwalamy sobie na swobodny oddech, ale obserwujemy ten oddech. Sama obserwacja oddechu powoduje, że on się spowalnia. A wolny oddech dla naszego układu nerwowego jest sygnałem uspokojenia, wyciszenia, relaksu. Same spowolnienie oddechu już jest dla nas wyciszające i relaksujące. Ostatni wdech, wydech. I wyjdziemy z tej pozycji wygodnej. Podwijamy palce stóp i wychodzimy do skłonu.
I ten skłon może być z wyprostowanymi nogami albo z ugiętymi. Skłon z bioder, proste plecy, otwarta klatka piersiowa. I ugięte kolana i wychodzimy w górę. Do pozycji modlitewnej. Na chwileczkę unosimy palce stóp, rozstawiamy je szeroko i układamy po kolei na macie. Na chwileczkę unosimy pięty i kładziemy. Wysklepiamy podbicie, podciągamy rzepki kolan, podciągamy krocze, wyciągamy się za czubek głowy do sufitu, ramiona swobodne, nadgarstki rozluźnione. Pozycja góry bardzo wzmacnia mięśnie głębokie, kształtuje rzepki kolan. Szczególnie polecana dla kobiet po porodach. Jest to też pozycja, która pozwala nam zabezpieczyć plecy, odcinek lędźwiowy kręgosłupa we wszystkich pozycjach stojących. We wszystkich pozycjach stojących stopy mają być dociśnięte do podłoża, podciągnięte rzepki kolan, krocze i przyciągnięty pępek. Do tego miejsca, od stóp do pępka, pozycja powinna być, sta- dawać stabilność, co zabezpiecza nas przed kontuzjami i boleścią. Na chwileczkę rozluźniamy. Rozluźniamy nogi i ręce w górę, pięty wysoko, wdech i wydech, zejście. Wdech, wydech, wydech i wdech, wydech. A teraz prawa stopa krok w tył i rozgrzewamy staw skokowy, kółeczka w jedną, w drugą stronę i ustawiamy grzbiet prawej stopy na macie, lekko uginamy kolana.
A teraz przechodzimy na palce prawej stopy, dociskając te palce do podłoża i powoli, napinając prawą nogę i prawy pośladek, dociskamy piętę do podłoża. Czujemy prawą nogę i napięcie w prawej nodze. Mocno dociskamy. Wystarczy. Przenosimy tą prawą nogę do przodu, łapiemy w dole podkolanowym. Stopa flex. I point flex. Point flex. Point flex. I kółeczko stopą w jedną stronę i w drugą. A teraz prostujemy nogę i opuszczamy. Możemy przytrzymać sobie w dole podkolanowym albo przejść dłońmi na biodra. I wytrząsamy napięcia ze stopy, od kolana w dół i z całej nogi. Wstajemy. Na chwilę uwaga na ciele. Jak czujemy prawą stronę, jak czujemy lewą stronę. I powtórzymy ćwiczenie na drugą. Lewa noga krok w tył. Wysoko pięta i kółeczka stopą. I w drugą stronę. Wystarczy. A teraz ustawiamy stopę grzbietem na macie i lekko uginamy obydwie nogi. Czujemy, jak nam się fajnie grzbiet stopy rozciąga. I przechodzimy na czubki palców. Napinamy całą nogę. Powoli, powoli przechodzimy na piętę, napinając lewy pośladek i całą lewą nogę. Napięcie w lewej nodze.
I wystarczy. Przenosimy nogę do przodu, łapiemy w dole podkolanowym. Stopa flex, point, flex, point, flex, point i flex, point i kółeczko. W jedną stronę i w drugą. Jeszcze rozgrzewamy staw skokowy. A teraz prostujemy nogę i zginamy kolano. Wdech, wydech. I wystarczy. I rozluźniamy stopę od kolana w dół i całą nogę. Wytrząsamy napięcia i wystarczy. Znowu możemy zamknąć oczy przez chwileczkę. Obserwujemy obydwie nogi. Dużo krwi zostało dopompowanych teraz do całych nóg. I znowu to ćwiczenie ze stopami. Staramy się docisnąć nasady palców i środki pięt. Unieść rzepki kolan, podciągnąć krocze, wydłużyć kręgosłup i objąć uwagą całe swoje ciało. I rozluźniamy. Rozluźniamy. A teraz stopy na szerokość bioder. Ręce w górę i wejdziemy do pozycji potężny. Dłonie z przodu. I przechodzimy teraz kolanami na matę i w tył. Rozgrzewkowo. I w tył. Wydech. I teraz lekka zmiana. Wdech do przodu, a na wydechu cofamy się i odchylamy kolana na boki, wchodząc do pozycji girlanda. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Staramy się zejść tymi piętami jak najniżej.
I wdech, wydech. Na chwileczkę do klęku przechodzimy i do siadu japońskiego. Grzbiety stóp na macie na chwilkę, a za chwilę jeszcze przejdziemy do tego siadu na takich podwiniętych palcach. To może nie być takie proste dla każdego. I znowu uwaga na oddechu. Czujemy swoje stopy
Grupowe od jogi zdrowego kręgosłupa,
i zostajemy w tej pozycji tylko tyle,
po
na ile pozwala nam ciało.
Jogę.
Zauważamy ograniczenia w ciele i szanujemy je. Jeżeli coś nie jest dla nas, to uczymy się odpuszczania. Jeżeli czujemy, że ćwiczenie nie jest dla nas, to po prostu nie robimy. I przechodzimy do klęku podpartego. I teraz ostukamy sobie grzbiety, rozluźniając napięcia. Znowu siad japoński. Dłonie ustawiamy mniej więcej w linii z kolanami. I unosimy kolana i jesteśmy na grzbietach, jesteśmy na grzbietach stóp. Podciągnięty pępek, podciągnięte krocze. Powrót. I jeszcze raz. Powrót. Za chwilę pójdziemy o krok dalej. Przejdziemy na czubki palców i pełne stopy, ale każdy z nas robi tyle, na ile może sobie pozwolić. Bo to ćwiczenie może być dla niektórych osób bardzo wymagające i być może nie do zrobienia za pierwszym razem.
A więc wdech, przyciągnięty pępek, grzbiety stóp, czubki palców, palce, pięty. I teraz możemy być na ugiętych kolanach albo na wyprostowanych. Taki wariant psa z głową w dół albo skłon, wdech, wydech. I znowu unosimy wysoko pięty, przechodzimy powoli na czubki palców, grzbiety stóp i siadamy. Wdech, wydech. Powtórzymy jeszcze raz. Dłonie w jednej linii z kolanami, szeroko rozstawione palce dłoni. Przyciągamy pępek, unosimy kolana, jesteśmy na grzbietach stóp, na czubkach palców i piętach. Odpychamy się dłońmi od maty i znowu wysoko pięty, kolana do przodu, przez czubki palców, siad japoński. Splatamy ręce, odwijamy na zewnątrz i rozciągamy plecy, wy-, wyciągamy nadgarstki przed siebie, podbródek do mostka i pionizujemy tułów. Ręce w górę, z wydechem przenosimy prawy łokieć na prawą stronę, rozciągamy lewy bok i do centrum. Rozciągamy obydwie strony i drugą stronę rozciągamy. I rozplatamy ręce. Jeszcze strzepujemy naprężenia z dłoni. I dłonie z przodu, szeroko rozstawione palce. Klęk podparty i pies z głową w dół.
Mocno odpychamy się dłońmi od maty, wysoko pięty i przechodzimy do pozycji deska. Cały tułów do przodu i pies z głową w górze. A teraz ugięte kolana, patrzymy na kolana, odpychamy się dłońmi do psa z głową w dół. Wysoko pięty. I przechodzimy przez czubki palców, jeżeli jest to możliwe, na grzbiety stóp do psa z głową w górze. Wdech, wydech. I znowu przez czubki palców patrzymy na stopy do psa z głową w dół. I wystarczy, klękamy. Unosimy stopy, krzyżujemy łydki i siadamy. Położymy się na koniec na plecach. Powoli. Dłonie w dołach podkolanowych, stopy flex. I powoli, powoli kładziemy się. Odrywamy pięty. Przyciągamy kolana i wyciągamy no, nogi, stopy w stronę sufitu, lekko ugięte kolana. Całe plecy leżą na macie, przyklejone do maty, rozluźniony odcinek lędźwiowy i stopy flex, point, flex, point, flex, point i kółeczka stopami, powiedzmy, w jedną stronę, w drugą stronę. A teraz rozluźniamy nogi, wytrząsamy napięcia z nóg, ze stóp. To jest bardzo przyjemne, może nie wygląda najlepiej, ale i bardzo rozluźniające. Możemy jeszcze wyciągnąć ręce i też sobie porozluźniać. I wystarczy. Przechodzimy do pozycji martwe ciało.
Z każdym wydechem rozluźniamy się bardziej. Pozwalamy, aby wszystkie napięcia, zmęczenie i wszystko, co niepotrzebne, spłynęło głęboko do ziemi. Pozwalamy sobie na puszczenie napięć, zmęczenia, toksyn trzymanych głęboko. Z każdym wydechem puszczamy to, co, to, co już nam nie służy. Z każdym wdechem przyjmujemy do swojego ciała ożywczą energię. Dotleniamy komórki. Mamy świadomość wagi oddechu. Wdech i wydech. I możemy sobie tak zostać w pozycji martwego ciała, która jest najbezpieczniejszą pozycją, w której nic nam się nie stanie, w której możemy pozwolić sobie na puszczanie. Ja dziękuję za dzisiejsze ćwiczenia i do zobaczenia.